Gminny, właścicielem gmina i to gmina decyduje, co zrobi z tym szpitalem. Ja realizuję zadania polityki zdrowotnej naszego kraju. I jak wcześniej powiedziałam, pieniędzy jest mało, żeby dobrze te pieniądze wykorzystać, powinny być jednostki łączone, powinny być jednostki konsolidowane. To wynika z prostego rachunku. Że jak jest pieniędzy mało, trzeba je dobrze wydatkować. A żeby dobrze wydatkować, one muszą być skonsolidowane, bo dzisiaj dobra usługa, to co w kuluarach tutaj rozmawiałyśmy z panią doktor, to przede wszystkim kompleksowa usługa. Pacjent trafiając do szpitala, on powinien, jeśli jest taka potrzeba oczywiście, powinien mieć zrobiony rezonans, tomograf, USG i cały szereg innych badań, żeby skutecznie leczyć. Dzisiaj, tak jak powiedziałam, poziom świadczeń powinien być standardu światowego, europejskiego i my do tego jakby celu powinniśmy zmierzać. To są standardy, które funkcjonują na świecie. Niemcy to zrobili 10 lat temu. Połączyli szpitale, dawno to zrobili, nie ma innej drogi. Po prostu tak to robimy krzywdę sobie i społeczeństwu, ale to nie ja o tym decyduję. Oczywiście przekazuję to, co robią bogatsi, to, co robią wszyscy na świecie. Oczywiście mogą powstawać małe szpitale, ale to jakiejś wąskiej dziedziny, jakiejś jednolitej, po prostu gdzie się jest wysoka specjalizacja jakiejś jednej dziedziny. Natomiast tego typu szpitala generalnie, ale to naprawdę nie mi oceniać, także bardzo dla mnie trudne pytanie, niewygodne. Jak zawsze jestem do dyspozycji Państwa, ale to Państwo decydujecie. Dziękuję.